Jedzie. Patrzcie, jak jedzie. Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Cezary, wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj znowu tajemnicza żwirownia i co na niej dzisiaj złowię. Będzie metoda, metoda i jeszcze raz metoda. Ktoś ostatnio się czepił do sygnalizatora brań, że metoda, sygnalizator brań. No co to za różnica, podpórka czy sygnalizator brań? Ważne, żeby wskazywało. Nie widzę wielkiej różnicy, no ale ludzie są różni, czepiają się do wszystkiego. Dobra. W każdym bądź razie wracając do tematu. Metoda, zestawy znacie. Skisłe masło, mełus, pelet, miks, wanilia, kukurydza, skisłe masło i piernik. Takie zestawiki. Jeden, drugi i montujemy i lecimy. Łapiemy tu, tu i mam nadzieję, że będziemy łowić ryby. Jakie ryby dzisiaj złowimy? Miłego oglądania. No i zaczynamy. Podajnik oczywiście nasypujemy. Koszyczek, koszyczek trzydzieści pięć gram. Znaczy koszyczek, podajnik. No zaraz się czepią, że jak nazywasz podajnik, a nie, to nie koszyczek, to podajnik. No to lecimy. Podajnik. Wędka niepoplątana, bo często zdarza się, że jest zestaw za szczytówkę zaciągnięty i wyrzucamy drugi brzeg. O, panie, pierwszy rzut idealnie wykonany, dokładnie tam, gdzie sobie umaniłem to na dzisiaj. Dobra. Naciągniemy. No sygnalizator pipczy.
Dobra. Ciach. Uż ty! Ale wyskoczył. Już wiem, gdzie drugi zestaw poleci. Dokładnie tam. Bo to była ładna ryba. To była ładna ryba. Ładnie się zagotowało. Ciach. Ciach, ciach, ciach. Rech, ciach, ciach. A! Dobra. Jak tam? Na szczytówkę wszystko ok? Ok. A jak wszystko ok, to zestaw leci tam. Tam, gdzie było te chlup, chlup. Bardzo dobrze, idealnie. Ten zestaw już nie będzie dźwiękował nam. Będzie tylko grał kołowrotek. Jak już. No i zestawy wyrzucone. Podbierak rozłożony. Wszystko jest. Także czekamy. Tutaj pałki, jak widać, o te przywalone, to przypuszczam, że tutaj amury grasują i obgryzają. Albo karpie. Bo widać, są niektóre poobrywane trzciny i tataraki. Jedzie. O. Jedzie pierwszy. Tylko czemu on w tamtą stronę jedzie? No to nie będzie chyba nic dużego, coś wydaje mi się. Chociaż mogę się też zdziwić właśnie.
Poszedł w tamtą stronę. Pierwszy raz mi idzie w tamtą stronę. No dobra, jak idzie w tamtą stronę, to niech idzie. Aby nie w te krzaczory, które tam są. Widzę, że jest sprytne. I to bardzo sprytne. Się. Bardzo mnie to cieszy, że się zawrócił. Ole się spławił. Nie idź za ten kołek. Nie idź za ten kołek. O, chociaż teraz, no, poszedł za kołek. O, dobra, zawraca się. Tam jest w oddali taki kołek, za który jak się zawinie, to może być po ptakach. O, mam nadzieję, że... O, właśnie znowu odjechał. Sprytny jest, widzę już. Wie, gdzie iść. Jest źle. Uuu, zawinął się tutaj, widzę. Jest bardzo źle. Wręcz rzecz bym rzekł. Nie wiem, jak to zrobić. Widzę, że on gdzieś tutaj już jest w liliach. Ale cwaniak.
Tam idzie. No idź pod tamtym brzegiem w tą stronę, bardzo cię proszę. Czuję, jak żyłka po prostu ociera się o ten kołek. Mieć tylko nadzieję, że się zawróci i pójdzie w drugą stronę. Udało się. Wow. Normalnie super sprawa, udało się ominąć teraz, żeby tylko ominąć jeszcze te lilie, bo widzę, że on bardzo sprytnie idzie w lilię i pod molo. Ale sprytny skubaniec. Jest bardzo sprytny. Idzie dosłownie pod samym brzegiem skubaniec. Dobrze udało się z tamtego z zakołka go wyciągnąć. Teraz będę musiał niestety przyłożyć pod tym zestawem wędkę. O! O, o, o! Ale poszedł. Ale dzik, ale dzik. Ale dzik. Ale dzik. Zobaczcie, jak wędka wygięta. Dzikus.
O, ale bestia. Będzie z sześć kilo na pewno. Żeby mi żyłki nie porwał, może trochę ci pod... podluzuję hamulec, żeby nie było błędu głupiego. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest tutaj. Ale fajnie. Chlapnął. Co to było? Nie wiem, co to było, ale chyba trąciłem wędkę. No. No ty odwalasz, Cezary, dzisiaj. Powoli. Nie ma co się śpieszyć, tak jak ostatnio. O, ale zryw. Piękny zryw. Ale powoli wyciągniemy cię. Ale jazda. Ale ma fajne odjazdy. Jest moc. Ale fajnie. Ale jedzie. Robi fajne odjazdy. To kochamy w wędkarstwie. Taki staw to normalnie marzenie każdego wędkarza, prawda? Patrzcie. Patrzcie, jak jedzie. <laughs> Możecie łowić razem ze mną, przeżywać to fajne hole, fajnych ryb. Powoli wychodzi do góry. Ciekawe, na ile wyjdzie. Znowu odjazd.
O, wyjdziesz, pokażesz się znowu. Jest, wychodzi. O, jest fajne. O, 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 o. O, jeszcze raz do góry. Tutaj. Odwrócił się skubaniec od podbieraka. A jeszcze chwila. Przypuszczam, że przy następnym podejściu będziesz już mój. Powoli, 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 powoli. Jeszcze nie. Może to będzie... Jest, wszedł. Sam wjechał w podbierak. Pięknie. Kolega. Zobaczcie, jak próbuje uciec. No niestety, już jesteś, przyjacielu, w podbieraku. Ładny karpiszon, prawda? Zaraz zmierzymy go, ile ma. O. Uuu, uuu. Dobra maciorka. Jak widać, są bardzo spasione, skubane. O. Kulka gdzieś mi już znikła. O. Ale cóż, tak bywa. Poczekaj chwilę. Zaraz ci wypuszczę. O. Coś tu się mi poplątało mocno. Jeszcze raz cię podniosę. O. Jeszcze się podbierak złożył feralnie. Dobra, już jesteś po prostu odczepiony. Dobra. Taki ładny karpiszonek. Dobra, na razie włożę cię do wody, wyciągnę wagę. Zaraz cię zważę.
Muszę trzymać podbierak nogą, żeby mi nie <laughs> odpłynął z podbierakiem. Jest moja waga. Tu jest waga. Dobra. Będzie. Podbierak waży kilogram. Dobra. Już, już, już poczekaj. Ah. Uuu, będzie jeden z większych. Jest siedem osiemset z podbierakiem, czyli karp waży sześć osiemset, odejmując podbieraka, także prawie siedem kilo. Piękny karp. Zaraz spróbuję go jeszcze może położyć na matomiarce. Ktoś się zastanawiam gdzie, zobaczymy ile ma centymetrów. Taki karp. Nie odchódź. Wiem, że jesteś silny i sprytny, tylko poczekaj parę minut. O. Dobra. Muszę znaleźć teraz tutaj jakieś dogodne miejsce. W miarę proste. Myślę, że tam podejdę sobie. Go zmarzę. Zmierzę, ile ma centymetrów. O. O. Tutaj będzie bardzo dobrze. Wręcz idealnie, bo jest w miarę prosto. O. Mamy takie matomiarki. Bardzo fajne. Zmierzę go w podbieraku, żeby go już nie wyciągać bardzo. No już widzę, że karp będzie miał około osiemdziesiąt centymetrów. Taki ładny. Może wyciągnę go jednak. Będę musiał to bardzo ostrożnie zrobić. O! Jest. O! Tak delikatnie. O, karp ma dokładnie, już wam mówię, Tu jest płetwa siedemdziesiąt cztery centymetry. Taki karpik piękny. Teraz na matomiarce sobie zjedzie do wody. O. Matomiarki są bardzo śliskie, także ślizgiem pójdzie w pięknym stylu do wody. O. O. Żegnaj. Weź, jak będziesz miał więcej. <laughs> Poszedł szybko. No i jak widzieliście, wszedł fajny karpik. Już jeden z większych moich na tym zbiorniku. Także no zaczęło się fajnie. No zobaczymy. Pierwsza godzina za mną, pierwsza ryba. Czekamy na następne. No i powoli będę kończył dzisiejsze wędkowanie. Także piękny staw, nie? Mieć taki własny staw to marzenie każdego wędkarza. Przyjechać, zarzucić wędki, posiedzieć w spokoju i połowić fajne, duże ryby. To, co lubimy najbardziej. Własny staw. Kiedyś może będę miał taki. <laughs> Ale fajnie. Fajnie jest przyjechać, połowić, pobawić się i tyle. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w następnym materiale. Hej!